Rubeus Hagrid, strażnik kluczy i gajowy w Hogwarcie. Jedna z najbardziej zaufanych osób Albusa Dumbledora i lojalny przyjaciel Harry'ego Pottera. Historię właśnie tej postaci przedstawię wam w dzisiejszym odcinku. Zapraszam do oglądania.
And this one is for the champions. Ain't lost since I began, yeah. Funny how you said it was the year, yeah. Then I went did it again, yeah. I told you long ago on the road, I got what they waiting for.
Hagrid urodził się szóstego grudnia tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku jako syn pana Hagrida i olbrzymki Frytwulfy. Dorastał w West Country w Anglii, niedaleko znanej nam puszczy Forest of Dean. Po matce odziedziczył swój ogromny wzrost, natomiast z charakteru całkowicie wdał się w tatę. Można podejrzewać, że jego tata również interesował się magicznymi stworzeniami, skoro na partnerkę wybrał sobie olbrzymkę. Gdy Hagrid miał trzy latka, mama opuściła jego oraz jego ojca i wróciła do kolonii olbrzymów, gdzie niedługo później zmarła. Sam Hagrid opowiadał, iż istoty te nie wykazują instynktów macierzyńskich. Od tamtego momentu ojciec musiał wychowywać go sam. Hagrid opowiadał, że kiedy miał sześć lat, był na tyle duży, że mógł sadzać ojca na komodzie, gdy ten go zdenerwował. Niestety, jego tato zmarł zaraz po tym, jak Hagrida przyjęto do Hogwartu. Gdy Hagrid ukończył jedenaście lat, dostał list z informacją, że został przyjęty do Szkoły Magii i Czarodziejstwa w Hogwarcie. pierwszego września tysiąc dziewięćset czterdziestego roku Hagrid rozpoczął swoją edukację i trafił do Gryffindoru. Niestety, niewiele wiadomo o tym, jak wyglądało jego życie w Hogwarcie. Jedyne, czego się dowiadujemy, to to, że został z niej usunięty, gdy był na trzecim roku, a wszystko to z powodu nikogo innego jak Toma Marvolo Riddla, który wrobił go w otwarcie Komnaty Tajemnic i zabójstwo jednej z uczennic, a konkretnie Marty Warren, czyli jęczącej Marty. Riddle rzucił winę na Aragoga, czyli akromantulę, należącą do Hagrida, którą ten przetrzymywał w szkole. Na dodatek, aby jeszcze bardziej oczernić Hagrida, skłamał, że Rubeus hodował pod swoim łóżkiem młode wilkołaki oraz że biegał do zakazanego lasu na zapasy z trollami. Z tego powodu Hagrid został wydalony z Hogwartu przez ówczesnego dyrektora Armando Dippeta, a ministerstwo zabroniło mu praktykowania magii i złamało mu jego różdżkę. Na szczęście nasz bohater otrzymał pomoc od ówczesnego profesora Albusa Dumbledora, który przekonał dyrektora, aby Hagrid objął stanowisko strażnika kluczy oraz gajowego i aby pozwolił mu zamieszkać w chatce na błoniach szkoły. Podczas kadencji gajowego sprowadził Aragogowi towarzyszkę o imieniu Mosag, przez co rozrosła się kolonia Akromantul. Hagrid dobrze poznał cały zakazany las, gdyż zaprzyjaźnił się z centaurami. W latach siedemdziesiątych Hagrid dołączył do Zakonu Feniksa, czyli tajnej organizacji założonej przez Albusa Dumbledora w celu walki z reżimem Lorda Voldemorta. Pod koniec pierwszej wojny czarodziejów Dumbledore wysłał Hagrida, aby ten uratował Harry'ego Pottera po tym, jak Voldemort zamordował jego rodziców. Tam spotkał Siriusa Blacka i pocieszał go, ponieważ sam bardzo lubił Lily i Jamesa Potterów. Black pożyczył mu swój motocykl, a ten przywiózł Harry'ego na Privet Drive cztery, gdzie czekali już na niego Albus Dumbledore razem z Minerwą McGonagall. Kiedy Dumbledore zostawiał Harry'ego na progu Dursleyów, Hagrid bardzo się wzruszył. Dziesięć lat później Hagrid otrzymał od Dumbledora zadanie znalezienia Harry'ego, ponieważ wuj Vernon robił wszystko, aby zapobiec otrzymaniu przez siostrzeńca listu z akceptacją Hogwartu.
W dniu jedenastych urodzin Harry'ego Hagrid znalazł Dursleyów i Harry'ego w chacie na skale. Przyniósł chłopcu tort urodzinowy oraz opowiedział mu o jego pochodzeniu oraz śmierci jego rodziców, po czym zabrał stamtąd chłopca, wcześniej dorabiając jego kuzynowi świński ogon. Zabrał Harry'ego na Pokątną, gdzie pomógł mu wypłacić pieniądze z banku Gringotta oraz pomógł mu zrobić szkolne zakupy. Kupił mu także śnieżną sowę, Hedwigę, po czym wręczył mu bilet na pociąg, który odjeżdża do Hogwartu i pomógł mu wrócić do Dursleyów, aby chłopiec przeczekał tam do końca wakacji. Pierwszego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku Hagrid odbierał pierwszorocznych uczniów z peronu w Hogsmeade i jak zawsze przepłynął razem z nimi w łodziach do Hogwartu. W pierwszy piątek Hagrid zaprosił Harry'ego do swojej chatki, aby chłopak opowiedział mu o swoim pierwszym tygodniu w nowej szkole. Harry przyprowadził ze sobą swojego kolegę Rona i poznał go z Hagridem. Gajowy zaprzeczył, jakoby Snape miał nienawidzić Harry'ego. Przy okazji rozmowy o Snape'ie zmienił temat i zapytał o Charliego, który ma rękę do zwierząt. Harry następnie zobaczył artykuł z Proroka Codziennego o włamaniu do Gringotta, ale Hagrid znów dał do zrozumienia, że nie będzie o tym mówił. Harry, Ron i Hermiona zaprzyjaźnili się z Hagridem. Przychodzili do jego chatki. Był także obecny na pierwszym meczu sezonu między Gryffindorem a Slytherinem w listopadzie. Był zdziwiony, kiedy miotła Harry'ego zaczęła robić wybryki. Hermiona uważała, że to Snape czarował miotłę, ponieważ widziała, jak mówił urok i utrzymywał wzrokowy kontakt. Hagrid natomiast się z tym nie zgadzał. Gdy trio opowiedziało mu o spotkaniu z trójgłowym psem, Hagrid przyznał się, że ten należy do niego i że pożyczył go Dumbledorowi do pilnowania. Młodzi byli ciekawi, czego takiego pilnuje pies, a wtedy nieumyślnie Hagrid zdradził, że może to interesować tylko Dumbledora i Nicolasa Flamela. Na święta Rubeus podarował Harry'emu drewniany flet, który sam zrobił. Jakiś czas później Hagrid spotkał Harry'ego i jego przyjaciół w bibliotece i zaprosił do siebie wieczorem. Okazało się, że Gajowy wygrał jajo smoka norweskiego kolczastego w karty dzień wcześniej, a kiedy przybyli przyjaciele, akurat je ogrzewał. Posiadanie smoka od zawsze było jego marzeniem, nie trafiał do niego nawet argument, że mieszka w drewnianym domku. Któregoś ranka smok się wykluł i Hagrid był tym bardzo przejęty. Młodzi przybyli po lekcjach akurat by zobaczyć małe pisklątko i rozczulonego nad nim Hagrida. Gajowy jednak nagle zauważył w oknie Dracona Malfoya. Po tygodniu Harry i Hermiona zabrali Norberta. Hagrid bardzo przeżył rozstanie, ponieważ uwielbiał dzikie zwierzęta. Nawet śpiewał Norbertowi kołysanki. Przez to, że Harry wraz z Hermioną zostali przyłapani na nocnej eskapadzie, która miała na celu transport smoka, zostali oni ukarani szlabanem, którym była wyprawa do zakazanego lasu wraz z Hagridem. Strasznie wam dziękuję za obejrzenie pierwszej części. Następna część pojawi się na kanale już niedługo, więc możecie czekać. Dziękuję wam oczywiście za siedemdziesiąt subskrypcji. No i co ja mogę powiedzieć? Możecie zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję, jeżeli odcinek wam się spodobał oczywiście, no i jakiś komentarz o treści tego, co chcielibyście zobaczyć w następnym odcinku. Trzymajcie się i do zobaczenia.